Eleven Go! Nie trać wiary, próbuj dalej. Wszystkich pokonamy, osiągniemy swój cel. Wszystko można, więc nie bój się chcieć. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Puchar czeka, więc nie zwlekaj, to będzie nasza gra. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Nim na laurach osiądziemy, wszystko z siebie daj. Wygrana czeka, trenuj co dnia. A ciężką pracą spełnisz swe sny. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Zawsze lepsi wygrywają i to będziemy my. Graj na 100%! Zbliża się finał! To Inazuma! W drużynie siła! Niech zwycięstwo spotka ciebie i mnie. Skandują tłumy, kocham ten dźwięk, bo gdy patrzę na trybuny, już wiem. Inazuma Eleven Go! Dziś wygramy mecz! Tak!
Misja stworzenia najlepszej jedenastki w dziejach zaprowadziła nas do przyszłości. Musimy zmierzyć się z niespodziewanym przeciwnikiem, dzieciakami hiperewolucji. Przed nami bitwa, która rozstrzygnie o losach ludzkości.
To rozczulające, że oni nadal nie rozumieją, z kim rywalizują.
Kanis pędzi jak strzała!
Są jeszcze szybsi niż wcześniej.
Każdy z nich użył ampułki.
Ejda!
Podwójna helisa!
Jak to w ogóle jest możliwe?
Dopiero teraz pokazują swoje prawdziwe możliwości.
Ten finał nie może się tak fatalnie zakończyć! Nie poddawajcie się! Arion, walczcie o wynik!
JP, wstawaj natychmiast!
Wciąż macie realną szansę na wygraną!
Nie dajcie się zastraszyć!
Wierzymy w zwycięstwo!
Dacie radę!
Jesteście najlepsi!
Simeon, obiecuję, że cię ocalimy.
Musimy wygrać ten mecz. Zrobimy to dla wszystkich, nie tylko dla nas. Grajmy! I wygrajmy ten wielki finał! Zaciekły atak NuGenu!
Oglądamy finał Ragnaroku. Ragna jak dotąd imponuje wspaniałą formą i prowadzi 3-1. Czy Sztorm Czasu wymyśli sposób na pokonanie rywala?
Drużyno, nie powinniśmy bać się ich szybkości. Podawajmy dokładnie, a wtedy łatwiej doprowadzimy do remisu. Wykorzystujmy Feja i Zanarka.
Wiedziałem, że to powiesz. Pomożemy.
To nasz najlepszy plan.
Do boju! Wiemy, o co gramy!
Tak!
Wymyśliliście plan ataku?
Zanark, do ataku!
Nie mów do mnie Zanark. Jestem Zanark Ultra!
Zanark Ultra?
Brzmi lepiej, co nie?
Najpierw przebijmy się przez środek pola!
Interesująca taktyka! Po kilku graczy kryje jednocześnie Kanisa i Girisa. Czy możemy się spodziewać jakiegoś przełomu w grze?
Zanark Ultra!
Dzięki!
Wy nic nie rozumiecie.
Niby czego?
Niemożliwe!
Jest moja!
Prosta sprawa.
Jak można być tak szybkim?
Niesłychane!
Przecież musi być jakiś sposób na nich!
Mam cię!
Fej!
Wszystko gra. Niech to...
Wytrzymaj. Musimy jakoś wesprzeć Zanarka i Feja. Sami nie dadzą rady.
Simeon! Mój ruch!
Powiedz, Fej, nie żałujesz swojej decyzji?
Saru, to my wygramy ten mecz z jednego powodu. Robimy to, aby wszystkich uratować!
Nas też, Fej? Pleciesz bzdury, mój kolego. Jeszcze nie zrozumiałeś, że to my decydujemy o waszym losie?
Co się dzieje?
To wręcz niewyobrażalne! Simeon zamienił się w dziką, nieokiełznaną bestię!
O nie, Fej!
To jeszcze nie koniec! Lord wszelkich duchów! Embera! Uzbrojenie!
Niemożliwe.
Zbroja ducha walki.
Yeah! Strzał tarczy!
Pieśni Trzech Królestw plus jeden!
Trzy bramki w plecy.
Koniec pierwszej połowy meczu!
Fej!
Teraz już rozumiecie? Tak wyglądają nasze moce. Tylko dzieciaki hiperewolucji tak potrafią. One nas łączą ze sobą. Żaden zwyczajny człowiek nie może się z nami równać. Wy nawet nie jesteście w stanie zmierzyć się z nami na boisku. Czy ktokolwiek ma jeszcze wątpliwości co do naszej dominacji?
Simeon.
Powtarzam. Ludzie, którzy są bezużyteczni, nie powinni istnieć. To chyba dla wszystkich oczywiste.
Co to za tupet? Ten cały Simeon jest odrażający.
Naprawdę zalazł mi za skórę!
Niedobrze. Nie spodziewaliśmy się, że masz takie możliwości.
Dość. Musi być na niego sposób, jestem tego pewien.
Na pewno jest w tym sporo racji, ale nie jest łatwo.
Powiedz, Arion, co planujesz?
Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby z nim zwyciężyć.
Och, Arion.
Rozumiem, że to właśnie tak teraz gracie w futbol, co? Za bardzo myślicie o zwycięstwie.
Jak to, trenerze?
Co znaczy futbol dla każdego z was?
Dla mnie futbol jest światłem w ciemności.
Czymś, co mnie reprezentuje.
To ciepło, które mnie wypełnia. Tak właśnie postrzegam futbol. Piłka to nadzieja, która dodaje skrzydeł.
No a dla ciebie, Arion?
Futbol to przyjaciel. Przyjaciel, który przenigdy mnie nie zawiedzie.
To dobrze. Nie mam wątpliwości, że musicie wygrać mecz, ale jeśli myślimy tylko o zwycięstwie, tracimy z pola widzenia inne ważne sprawy.
Jakie inne ważne sprawy?
Boisko czeka. Pokażcie, jak naprawdę potraficie grać.
Trwa mecz o losy ludzkości. Czy Ragna utrzyma prowadzenie do ostatniego gwizdka, czy może Sztorm Czasu opracował sposób na odrobienie strat?
Jest jeden sposób, by sobie z nimi poradzić. Musimy wszyscy funkcjonować jak jeden organizm.
Pokażemy, jak wygląda nasz futbol.
<laughs> Nie mogę się tego doczekać. Może choć raz zasłużycie na oklaski naszej widowni.
Teraz!
Nie.
Widzimy nową taktykę. Zawodnicy Sztormu Czasu stosują indywidualne krycie rywala.
Jeden na jednego! Tego się nie da przegrać!
Twoja, Fej!
Rozgryzłem was.
Fej!
Ruszaj!
Zanark!
Dobrze, twoja Fej!
Jeszcze raz do Zanarka!
Świetnie! Przed nim wolne pole!
Wspaniała koordynacja! Tak jest, brawo!
Świetnie!
Wasz plan nic wam nie da.
Nie przelicz się! Pogniewny rumak Super Pega! Uzbrojenie!
Szlachetny rycerz Lancelot!
Maestro arcydyrygent! Uzbrojenie!
Zbroje ducha walki. Chociaż dość szybko zanikają, siła ich strzałów jest o wiele większa niż po Mix i Maxie.
To prawda, ale czy to wystarczy do zwycięstwa?
Strzelmy bramkę! Zmieńmy losy tego meczu!
Jasne! Teraz moja kolej! Zodiak! Książę planu astralnego! Uzbrojenie!
Negatywna odpowiedź.
Szkoda!
Niedobrze.
P!
Arion! To była wspaniała akcja! Piłka nas połączyła!
To jest to.
Co jest, Arion?
Kluczem są uczucia. Jesteśmy szczęśliwi, kiedy dobrze rozgrywamy. I załamani, kiedy nam nie wychodzi. Rozumiesz? Chodzi o uczucia do futbolu.
Nie licz na to!
Sol, dobry pressing!
Z drogi!
Roma, Fej, zaskakujcie ich!
Teraz!
Mix Max!
Król Artur!
Suji Okita!
Nobunaga!
Zanark Ultra!
Jeśli będziemy grać po naszemu, mamy większe szanse na zwycięstwo!
Myślicie, że możecie się z nami równać? Żałosne.
Arion!
To musi się udać.
Zagrywka taktyczna?
Zgadza się, ale tylko przy odpowiednich warunkach.
O, trener wskazuje, że to jeszcze nie pora.
Przecież zaraz stracimy szansę na odrobienie strat!
Trenerze, na co czekamy?
Moja! Huragan cząstek!
Nie!
Mer!
Teraz im pokażemy!
Na co nas stać?
A? Co?
Simeon!
Całkiem nieźle jak na zwykłych ludzi. Ale za mało. To koniec zabawy.
Simeon.
Lord wszelkich duchów! Evera! Uzbrojenie!
Arion! To dobry moment na zagrywkę taktyczną!
Rozumiem.
Do boju!
Strzał tarczy!
Przynajmniej choć trochę osłabimy siłę tego strzału.
Teraz ty, JP!
Robi się! Pieśni Trzech Królestw plus dwa!
Jak to?
Poprzeczka!
Doskonale!
Wspaniała obrona!
JP, to było fantastyczne!
Obroniłem to!
Jakim cudem?
Ten dzieciak obronił strzał Saru.
Przegięliście!
Szybki powiew S!
Ominął go! Klasa!
Jasne. Wtedy Arion też to zauważył.
Tak. To za mało. Koniec zabawy.
Niepewność drużyny Simeona i prawdziwy motyw Marka.
A więc po to jest ta zagrywka.
Uwaga, Ricardo!
Twoja hej! Sztorm czasu przechodzi do ataku!
Gotowy, Sor? Twoja!
Pomogę!
Teraz Roma! Hej, JP!
Tak jest!
O to chodzi!
Gabriel! Zanark!
Twoja, Arion!
Zagrywka taktyczna! Wielki plan!
Podniebny rumak Super Pegas! Uzbrojenie!
A! Podniebny wiatr!
Negatywna odpowiedź.
Gol! Pięknie przygotowana zagrywka taktyczna daje Sztormowi Czasu bramkę. Arion Sherwin zdobywa swojego drugiego gola w tym spotkaniu.
Dziękuję, trenerze.
To wciąż nic nie znaczy! Nie dorastacie nam do pięt!
To naprawdę zacięta bitwa! Zawodnicy Sztormu Czasu są coraz skuteczniejsi w obronie.
Fej!
Królewskie kły +1!
Gol! Sztorm Czasu zdobywa swoją trzecią bramkę w tym meczu!
Strzelili nam aż 3 bramki. Jak do tego doszło? Przecież jesteśmy dzieciakami hiperewolucji!
Mixi Max! Król Artur! Ricardo!
Naprzód, Arion!
Jak to?
Jeszcze tylko jeden gol!
Będziemy was wspierać!
Drogi! Najpotężniejszy zawodnik wszechświata! Zanark Ultra jest przy piłce i będzie strzelać!
Nie myślcie sobie, że doszliśmy do ściany!
Przejmuję!
Niemożliwe. Jakim cudem ci zwykli ludzie są w stanie tak się zmobilizować? Przecież dzieciaki hiperewolucji ich zdeklasowały! Jesteśmy najsilniejszą drużyną, ponieważ łączy nas posiadanie nadprzyrodzonej siły!
Saru, siła wcale nie jest tym, co łączy ludzi. Te role pełnią uczucia. Musisz to w końcu zrozumieć.
Milcz! Dzieciaki hiperewolucji są najlepsze! Nasze moce pozwolą zbudować nową przyszłość. Zwyczajni ludzie ich nie mają, więc nigdy tego nie osiągną. Zdolności, które mamy, są absolutne i silnie łączą ze sobą każdego członka NuGenu.
Saru, posłuchaj mnie. Kiedy to do ciebie dotrze? NuGen nie jest grupą absolutnych geniuszy, tylko organizacją bardzo samotnych osób. Byliśmy połączeni wyłącznie dlatego, że nie mieliśmy nikogo innego na świecie. To nie moce nas ze sobą połączyły.
Nieprawda! Nasze moce nierozerwalnie nas łączą. I właśnie przez nie społeczeństwo nas odrzuciło. Trzymaliśmy się przez całe życie razem i wiemy, że nie potrzebujemy nikogo innego. To jest właśnie prawdziwa siła NuGenu!
Tylko siła? Mówisz, że macie moce, które was łączą, więc naprawdę nikogo innego nie potrzebujecie? Naprawdę wierzysz w te słowa?
Nie umiem tego dobrze wyjaśnić, ale czuję, że to nieprawda. Moce to nie wszystko. Kiedy czujesz w sercu prawdziwą pasję i kiedy masz łzy w oczach i kiedy inni dzielą z tobą swoje radości i smutki, dopiero wtedy tworzy się prawdziwa, nierozerwalna więź.
Prawdziwa więź?
Czyli przyjaźń. Bezwarunkowa na całe życie. Właśnie ona nas prawdziwie łączy. To jest coś, co tworzy się bardzo głęboko w tobie i nikt nie jest w stanie tego zniszczyć. Prawdziwa więź.
Masz rację. Ja też tak uważam. Wyruszyłem z nimi z misją znalezienia jedenastki wszechczasów. Ale czuję, że zdobyliśmy coś znacznie większego i cenniejszego niż 11 mocy. Nawet jestem tego pewien. Zdobyliśmy więź przyjaźni i zaufania.
Ale jak to?
Byłem ogromnie samotny, tak jak wy teraz. A potem, kiedy spotkałem Ariona, poznałem moc przyjaźni. Tak naprawdę, przyjaciele to najbliższa rodzina, którą sami sobie wybieramy.
Nieprawda. Przecież my jesteśmy wyjątkowi. Posiadamy nadprzyrodzone mocy i już nigdy nic tego nie zmieni. Nie potrzebujemy przyjaźni. Potrzebujemy organizacji, która będzie rządzić.
Jesteśmy równi wobec siebie, bez względu na posiadane moce.
Kłamstwo! My jesteśmy od was lepsi!
Saru.
Do końca meczu pozostało 5 minut. Ragna wciąż nieznacznie prowadzą 4-3. Czy możemy liczyć na zmianę tego wyniku, czy jednak zwycięzcą okaże się Ragna?
Ej! Nie jesteśmy tacy jak wy!
Przed nami chwila, w której decydujemy o swoim losie. Kto zwycięży? Nasza drużyna czy rywale? Zobaczycie to w kolejnym odcinku. Ostatni skok w czasie. To będzie międzywymiarowy futbol.